Jesteśmy chyba już gotowi, także będziemy powoli zaczynać. Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich na konferencji prasowej poprzedzającej drugi wielki naszpikowany festiwal, który już czwartego czerwca odbędzie się na Stadionie Miejskim w Białymstoku, a z tej okazji spotykamy się z znakomitymi gośćmi. Witam pana marszałka Artura Kosickiego. Dzień dobry. Witam prezesa Fundacji Naszpikowani Rafała Dubiejko. Dzień dobry. Witam ambasadora Fundacji Naszpikowani Rafała Grzyba. Dzień dobry. A także gościa, który dołączył do drużyny Naszpikowanych, znanego białostockiego rapera Adama Piechockiego, ksywa Pich. Cześć. Rafał, poproszę Cię o to, żebyś otworzył troszeczkę nasze spotkanie, opowiedział więcej o inicjatywie, o Waszych działaniach, o tym, jak to wyglądało w przeszłości, a także co się zmienia w tej edycji, jak to będzie wyglądało, jakie macie plany.
Dzień dobry wszystkim. Tak, to już jest druga edycja. W tamtym roku udało nam się zorganizować mecz pomiędzy drużyną Naszpikowanych a Pectus Football Team. Był to w tamtym roku tylko mecz plus piknik rodzinny. W tym roku tu dzięki pomocy partnera strategicznego, czyli pana marszałka i województwa, udało nam się połączyć to z obchodami Dnia Dziecka z Fundacją Naszpikowani i połączyć to od turniejów dziecięcych, w których weźmie udział około pięćset dzieci, poprzez no, mecz gwiazd, a zakończymy dzień koncertami właśnie tutaj Picha, który dołączył do nas w tym roku, Pektusa oraz Libera zespołem Minoros.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę partnera strategicznego, czyli pana marszałka Kosickiego. Już przestawiałem mikrofony.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście jako województwo, my jako województwo podlaskie zawsze włączamy się w tego typu przedsięwzięcia. Tam, gdzie jest szczytny cel, dobra zabawa, dobra promocja naszego regionu, ale też wiele osób, które mogą wynieść te informacje poza granice województwa, a nawet i naszego kraju. Szanowni Państwo, my już od fundacji, z Fundacją Naszpikowani współpracujemy od początku kadencji tego zarządu. Wiele działań, wiele przedsięwzięć takie, które mają i charakter sportowy, i edukacyjny, i, i też pomagają osobom potrzebującym, ale też przede wszystkim mające w sobie cechy przed promocji naszego regionu, bo tak jak pan Rafał już powiedział, wiele znakomitych gwiazd, cały czas lista tych ambasadorów Fundacji Naszpikowani ewaluuje in plus, ich jest coraz więcej, to cieszy, bardzo się cieszę z takiego regionalnego charakteru tych ambasadorów, przede wszystkim tutaj obecnych ze mną gości, zarówno sportowców, jak i muzyków. No chcemy, żeby tych osób było jak najwięcej, bo oprócz oczywiście tych wszystkich rzeczy, o których wymieniłem, pamiętajmy, że Że to jest nie tylko święto dzieci, ale też święto dzieci tych, tych których, którym powinniśmy pomagać i dlatego bardzo sobie cenię tę inicjatywę i cieszę się, że jako samorząd województwa podlaskiego jesteśmy w niej, bierzemy w niej udział i będziemy brali udział w tego typu wydarzeniach. Także bardzo serdecznie dziękuję i bardzo serdecznie dziękuję też wszystkim ambasadorom Fundacji Naszpikowani, wszystkim podmiotom zaangażowanym w tym przedsięwzięcie, bo to jest bardzo istotna kwestia. Dziękuję.
Dziękuję, panie marszałku. A skoro mowa o ambasadorach, to przekazujemy mikrofony jednemu z nich. Rafał Grzyb, proszę o parę słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Jak już tu zostałem wcześniej wywołany, powiedzmy sobie, do tablicy, rzeczywiście od, od kilku lat można powiedzieć, że w jakiś sposób jestem związany z Fundacją Naszpikowanych. Na tyle oczywiście, ile mogę, bardzo chętnie pomagam i chętnie biorę udział w tego typu imprezach, a że mamy to akurat drugą taką, taki powiedzmy teraz nazwany festiwal, wielki festiwal Naszpikowanych. Bardzo chętnie wezmę w tym udział i, i też bardzo chętnie zapraszam, zapraszam wszystkich do e, przyjścia na stadion w tym, w tym czasie. Bardzo wiele atrakcji, o których wspomniał już wcześniej prezes e, Rafał, e, poprzez pikniki rodzinne, e, zabawy, turnieje. No i chyba to, co najważniejsze, to, co mnie chyba najbardziej cieszy, to właśnie ten mecz gwiazd, nie tylko e, powiedzmy sobie lokalnych, ale również tych międzynarodowych. No a na zakończenie myślę, że takim zwieńczeniem będzie akurat koncerty, które mam nadzieję tutaj jeden z przedstawicieli zagrają na tyle fajnie, że, że ta fundacja dalej będzie pięła się w górę i, i będziemy z tego mieli korzyści przede wszystkim nie tylko tutaj lokalnie, ale i ale dla całej naszej takiej, powiedzmy sobie, społeczności. Dziękuję.
Pięknie dziękuję. Rafał, proszę o przedstawienie mikrofonów i o zabranie głosu przez Adama Piechockiego.
Ja tutaj więcej, cóż mogę dodać. Przede wszystkim chciałbym podziękować za zaproszenie do tego wydarzenia. piętnaście lat nie było mnie w Białymstoku, więc po powrocie moim marzeniem było właśnie aktywne uczestnictwo w życiu miasta i to jest jeden z takich przejawów. Po tym, jak usłyszeliśmy, że możemy zagrać na tak wielkim wydarzeniu, od razu się zdecydowaliśmy. Oczywiście koncert zagramy pro bono, uważamy, że tam, gdzie są dzieci, tym bardziej potrzebujące, tam jesteśmy i my. W zasadzie cały czas przechodzimy z jakiejś akcji charytatywną na kolejną jako artyści, więc uważamy, że jest to naszym obowiązkiem i cieszę się, że wreszcie w swoim rodzinnym mieście będę mógł uczestniczyć w takim wydarzeniu. To na tyle chyba.
Jeżeli
Czy to będą darmowe wstępy, czy jakieś cegiełki trzeba wpłacić, więcej o samym wydarzeniu, czy przyjedzie Jakub Błaszczykowski, bo wiemy, że takie sytua- taka informacja gdzieś tam się przewinęła nam.
Tak, to może od końca zacznę. Tu przyjazd Kuby uzależniony jest od wyniku, nie ukrywam, czy będą grali w barażach, czy nie. Jeżeli uda się bezpośrednio awansować, takie mamy wstępne obietnice, że, że się zjawi. Cały wstęp na, na imprezę, koncerty jest oczywiście bezpłatny, tu dzięki właśnie wsparciu sponsorów i województwa i pozostałych sponsorów. Część atrakcji, no wiadomo, będzie można tam nabyć na, na miejscu cegiełki, prawda, które no, też nie ukrywam, no, są potrzebne, żeby, żeby zdobyć te, te pieniądze na, na funkcjonowanie, czy to ośrodka, czy, czy pomoc dzieciom no, chorym na, na białaczkę w tej chwili. No, mamy taką akurat też dość trudną sytuację, bo mamy tam dwójkę czy trójkę osób, którym jest dość pilne, potrzebne leczenie drogie. No i miejmy nadzieję, że to, że to wszystko gdzieś się uda. W tym roku, tak jak mówię, dzięki tu partnerowi strategicznemu, dzięki zaangażowaniu, tu ja muszę dodać klubu, prawda, Jagiellonii, która też weszła jako partner główny do, do tego. Impreza no, nabrała no, rozmiaru, mam nadzieję, że, że dużego, że trochę będzie się działo. Przyjeżdżają osoby, tak jak tu już Rafał powiedział, z, nie tylko tutaj z Podlasia, ale z całej Polski. W tamtym roku był no, Jacek Krzynówek, Marcin Wasilewski, Kuba Wawrzyniak, tu z Jagiellonii parę, parę nazwisk wystąpiło. W tym roku jest tych nazwisk troszeczkę więcej, bo, bo każdy, kto był praktycznie w tamtym roku, zabiera ze sobą kolejnego kolegę i, i grono nasze, w tamtym roku drużyna nasza liczyła trzydzieści, tam bodajże jeden osób, w tej chwili mamy czterdzieści pięć i, i chyba jeszcze troszeczkę może się rozszerzyć, tak powiem.
Mhm. A same atrakcje jeszcze dla dzieci, co, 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 co będzie, z czego rodzice będą mogli korzystać z maluchami?
Tak, tutaj z, na pewno będzie ten turniej, tak jak wspominałem, dziecięcy, w którym weźmie około pięćset dzieci z całego, mówię, naszego województwa, bo też spoza, prawda, bo nawet z miast oddalonych od siebie o trzysta kilometrów, czyli będzie Rominta Gołdap na przykład i Orzeł Siemiatycze, gdzie spotkają się po środku tutaj w Białymstoku. Jest tak z całego, z całego województwa. Poza tym będą no, różnego rodzaju, będzie tam miasteczko dmuchane. Wojsko tutaj bardzo mocno dołączyło w związku z tym, że też mamy tutaj pana pułkownika z centrum, no, z byłego W K U, nie pamiętam teraz dokładnie nazwy, córka też jest nasza podopieczna, również mocno wojsko się zaangażowało. Będzie grochówka, <laughs> będzie sprzęt, na pewno atrakcji nie zabraknie. No i mecz główny plus koncerty, no to uważam, że też jest, jest fajny czas. Nie, na pewno nie będzie nikt się nudził na tym wydarzeniu.
I odkryje się.
E, turniej zaczyna się o godzinie dziewiątej, a mm, koło dziesiątej, no dziesiątej zacznie się ten Dzień Dziecka, o piętnastej będzie mecz gwiazd. Po meczu będzie można spotkać się z, no, z częścią tych zawodników, którzy będą grali. Wiadomo, tam Pectus, Liber, e, bądź Adam, tutaj Pich. E, będą musieli się do koncertu przygotować, ale pewnie będą też dostępni później, jak na pewno będą krążyć i przed meczem i po, tak jak tutaj nasz ambasador wieloletni, jak to skromnie powiedział, od paru lat, od samego początku jest z nami, tu razem z Tarasem, wspierają już siedem lat i praktycznie od pierwszej imprezy, jeszcze jak fundacji nie było, to już na Świerkowej widzieliśmy się i ta współpraca jest cały czas.